Witam kochani po raz kolejny. Znajdujemy się w kopalni Amalia w Srebrnej Górze. Słuchajcie, nawiązując do ostatniego odcinka, nie wiem, czy sobie przypominacie, jak walczyłam z wiaderkiem, zmagałam się z 34-kilowym wiaderkiem i tutaj chciałam powiedzieć, że znalazłam genialne rozwiązanie. Chodząc po kopalni, znalazłam urządzenie, tak zwaną kolejkę linową z zakrętem i zaraz Wam opowiem, o co chodzi z tym zakrętem, na której znajdują się przyczepione trzy wiaderka z urobkiem, które pomagają chłopakom w eksploatacji wyrobku z końca tego chodnika. Idę, czekajcie na mnie, zaraz Wam to pokażę. Nie wiem, kochani, czy widać, ale spójrzcie, tutaj u góry znajduje się charakterystyczny zakręt. Wiaderka są dosyć ciężkie. Powolutku będę pchała w waszą stronę. Cały sens tej kolejki polega na tym, że te wiaderka pokonują bardzo ciasny zakręt w tym korytarzu i kolejka została wymyślona i skonstruowana przez naszego przyjaciela Grzegorza, który włożył bardzo dużo wkładu tutaj i pracy, aby to funkcjonowało. Ona teraz posuwa się po odcinku prostym, pokonuje tutaj takie, nazwijmy to, zaczepy przewyższenia, nie wiem, jak to po kobiecemu ująć. I co jest fajne, że popatrzcie, tutaj są powieszone trzy wiadra. Jak widzieliście na ostatnim odcinku, tak? Każde wiaderko waży plus minus 35 kg. Więc ile tutaj mamy? Stówę, tak? I popatrzcie, jednym paluszkiem pcham sobie tutaj tą kolejeczkę. No może nie jednym, bo bez przesady. Taki Batman to ja znowu nie jestem. Ale tutaj na górę przedostaję się dalej i pchamy tutaj w stronę szybu, gdzie będzie znajdował się Big Bag. I teraz, kochani, te wiaderka pójdą do Big Baga i tym Big Bagiem do góry szybem zostają wywożone na górę. W związku z tym praca jest szybka, łatwa i przyjemna. I powiem Wam tylko, kobiety, <laughs> jedną rzecz. Jak mąż przychodzi, to nie jest już taki zmęczony, <laughs> co mnie bardzo cieszy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.